Siemanko, z tej strony Robson, a to trzeci odcinek z The Walls. Gdyż ostatnio graliśmy w teamie trzecim, dzisiaj zagramy sobie w teamie drugim. W dzisiejszym odcinku wam opowiem o wynikach konkursu. Mm, i rozgrywka zaczyna się już za dziesięć sekund. Serwer jest pełen, jesteśmy w drużynie niebieskich. Ok, lecimy sobie od razu teraz do skrzyneczek. Dwie sekundy i lecimy. Ok, złapmy cokolwiek. Aha, dobra. E, Już nie mam Super V I P-a, skończył mi się Super V I P i teraz sobie zakupiłem V I P-a na piętnaście dni. Na razie mi V I P starczy, bo nie będę grał tak często teraz. Przez jakiś czas. No dopiero na wakacjach zacznę coś więcej grać. Dobra, lecimy sobie od razu teraz po enchant, albo jednak nie. Musimy zebrać sobie szybko jakieś drewno. Już sobie tutaj powoli otworzę kartkę z wynikami konkursu. No, przekop to drewno, ja nie mogę. Dobra. Wiemy. Jeszcze jedno, myślę, nam wystarczy. Okej. Okay. Ktoś poszedł po enchant? Chyba nie. Mam nadzieję, że będę pierwszy. Nagrywam to już po raz trzeci, gdyż bardzo os-, dużo osób wychodzi z serwera akurat wtedy, kiedy nagrywam. Przedtem nagrywałem i zostało, przed opadnięciem ścian zostało piętnaście osób i naprawdę rozgrywka była dość nudna. Szukałem graczy przez cały czas i nie było sensu, żeby to wrzucać. Widzicie, już trzy osoby wyszły, o cztery jak widzicie, znaczy może się tam zabijają, nie wiadomo. Team drugi jest o tyle lepszy, że tutaj nie ma nigdzie lawy, ani nie ma nigdzie gravla raczej, znaczy ja się nie spotkałem nigdzie. I nie ma jak zalać kogoś lawą albo podpalić zapalniczką, nie można. Najwyżej można T N T kogoś walnąć, wybuchnąć, coś takiego. Okej, okay, ząbek tu idzie. Szybko przekop. Dobra, niech mi bije. Okej, zbierzmy sobie to. Gin. Zaświecę sobie pochodnie. Tylko go zabiłem i okej. O wynikach konkursu już powiem zaraz, gdy będę pod ścianą. Teraz sobie spokojnie pokopię kobla. Widzimy się już zaraz pod ścianą. Okej, jesteśmy już pod ścianą. Jak widzicie, zostało sto sekund do opadnięcia ścian. A teraz chciałem wam powiedzieć o wynikach konkursu. W konkursie wzięło udział aż sześćdziesiąt trzy osoby, co mnie bardzo cieszy. Mm, taka aktywność pod moim filmikiem. Mm, a więc tak, do wygrania były trzy nagrody. Pierwsze miejsce wybiera z tych trzech nagród, drugie miejsce wybiera z pozostałych dwóch nagród, a trzecie miejsce bierze to, co zostało. A więc tak, pierwsze miejsce zdobył Misioid kropka P L, gratuluję. Drugie miejsce D X trzy, też gratuluję. I trzecie miejsce Eniu Polska, też gratuluję. Z tymi trzema osobami się skonsultuję na, na skrzynce na YouTubie. A więc Bądźcie przygotowani na to. I pierwszą osobą, która będzie wybierać, oczywiście jest Misioid kropka p l, druga to D X trzy, trzecia N U Polska. A więc tak, jeśli chcecie zobaczyć wiarygodność tych, tego losowania, to zapraszam was na mojego Twitcha. Tam odbyło się to losowanie w sobotę bodajże. Tak, w sobotę. Live trwa pięć minut i tam właśnie wylosowałem te trzy osoby. Możecie to zobaczyć, link będzie oczywiście w opisie. A więc to tyle na temat konkursu. Jeśli nie wygraliście, nie martwcie się, będą też kolejne konkursy. Nie smućcie się. A więc dwadzieścia sekund do opadnięcia ścian. Co my tu mamy? Nie mam całego setu Prot jeden niestety. Na spodniach mam Blast Protection, ale to nic. E, e, miecz mam Sharpness jeden, Knockback jeden. Udało mi się też zrobić łuk Power jeden. I ogólnie tak to wygląda. E, mój team został tylko trzy osoby. Na szczęście jest teraz więcej osób niż na poprzednich nagraniach moich. Okej, lecimy sobie na środek. Jest tam czerwony, widzę go. Też się rzucili do góry. Dobra. Giniesz. Okej. Okej, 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 okej. Niech sobie idzie stąd. Grubas uciekł. Dobra, spokojnie, spokojnie. Gdzie jest ten żółty? Dobra, uciekł. Spoko, spoko. Musimy sobie szybko... O kurde, całe ku zawalona. A jeszcze sobie przełączyłem. Mieczyk musimy sobie szybko lepszy zrobić. Bardzo szybko. Dobra, Sharpness dwa, jeszcze jedna książka, jedna książka. Nikt nie zszedł na dół, dobra. Jest luz. Udało mi się uciec temu jednemu na jednym serduszku. Przefarcił. Naprawdę, dobra. Gdzie jeszcze mamy jakąś książkę? A, Sharpness też dwójka. Okej, to sobie zabierzemy. W sumie to mam, ale to by mi się bardziej przydało. Te książki sobie weźmiemy. Okej, widzę jednego typka. A, uciekł mi. Fuck, uciekł mi na dach. Giń. Ty też. Kurde, wkurzasz mnie już, stary, wkurzasz mnie. Dobra, yy, walić tego typa u góry. Le lecimy sobie gdzie indziej. Chodź.
Okej, musiałem wyciszyć mikrofon na chwilę. Musiałem coś powiedzieć do kogoś. Ale to nie jest ważne, okej, ała, ała, lawa, lawa. Lecimy po te nasze koksy. Oczywiście nie mogę wziąć. Hop, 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 wszystko zabieramy, jakieś śmieci wywalimy. Po co mi to wszystko w ogóle? Okej, nie wiem, czy mi dadzą teraz nagrać to w ogóle. Ma jakiś obiad. Co to w ogóle jest? <laughs> Nie, no, żartuję. Mm, mm. Dobra, nie, nieważny jest obiad. Trzeba nagrywać. No. W środku takiej akcji. By chcieli, żebym szedł na obiad. No way. No nie wiem, znowu ty? Znowu się spotykamy. Okej. Spoczko. Lecimy do góry. Coś wybucha. O, niebieski. Czyżby to mój sojusznik? <gasps> Zabijają się beze mnie. Why? <clears throat> Why? Dlaczego beze mnie? What? Myślałem, że coś walnęło. Czyżbym tam widział zielonego? Czy coś do mnie strzela? Czyżbym ten się rozsypał typek? What? What the... A tam się gonią, już cię widzę. Myślałeś, że przede mną uciekniesz? Nie ma. O, hej. Nie, nie wy... Dobra. Co będziesz mi tu? Fikasz? Fikasz, stary, nie ma. Okej. U, szesnaście diaksów. Szybko. Nie powiem. Znowu ty? Naprawdę? Znowu się spotykamy. Czekaj, nie mam czasu, stary. Okej. siedemnaście diaksów. Przydadzą się, nie powiem, przydadzą. W sumie to mam taki syf, że ja nie wiem. Uuu. Nieźle. Nie powiem, dobra. Lecimy sobie teraz na czerwonych w sumie, bo jest ich naj... Ehem, znowu ktoś bił. Pewnie słyszeliście, ale nieważne. Postaram się to jakoś wyciszyć. Siemanko, stary.
Dwóch nas zostało, ale mam najwięcej killi jakoś. Heheszki. Dobra, lecimy. Musimy sobie jeszcze trochę, trochę diaksów nazbierać. To jest mało. Na razie. Spodziewam się, gdzie będą czerwoni. Jest takie jedno miejsce, gdzie uwielbiają po prostu siedzieć. Uwielbiają, ale przy tym też razem tam siedzą. Czy jednak nie? Hmm, chyba ich teraz tam nie ma, bo zwykle przy enchancie sobie siedzą. Przy swoim enchancie. Ale jednak tym razem nie ma ich. Dziwne. Może gdzieś indziej kopią. Staram się ich znaleźć, bo naprawdę tu będzie dużo killi na nich. Naprawdę. Przydałoby mi się. Jeszcze trochę diaksów. O, o. Siemanko! No nie, dwóch. Dobra, jeden sypnął i drugi. Pół serduszka. Where, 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 where? Gdzie, gdzie uciekasz? Hello? Hello? Kurczę, sprint. Mam mało życia, ale... Palić to. Nie! Nie próbuj. To był twój błąd, stary. Dobra, żeby ten creeper do mnie nie podszedł za blisko. Stąd. Okej, dziewiętnaście diaksów, czyli nie mieli w ogóle przy sobie diaksów, tylko te diaksy za zabicie mam. No więc... Nieźle, ale mogło być lepiej oczywiście. Nie nakopali dla mnie tych diaksów niestety. Peszek. Jeszcze zostało ich trzech. Gdzieś tu muszą kopać. Na pewno. Tylko gdzie? Muszę ich znaleźć. Jak najszybciej. Tu nie. To gdzie? Nie wiem. Szukamy, szukamy. Byle ich znaleźć. Jak najszybciej. Najlepiej przed deathmatchem. Na deathmatchu jak będzie aż tyle graczy, to będzie ciężko. O, mój zabił kogoś. Super. Czerwonego. Akurat ich szukałem. Kiedy? Gdzie jesteś, ziomuś? Co my tu mamy jeszcze ciekawego? To jest nieważne, nie. Popatrzę na tab. No jakieś śmieci same. W sumie można było skraftować koksa. trzydzieści osiem. Który to będzie biom?
Jakiś ten. Miał trzysta. A to jest gdzieś u, u tych zielonych. Więc spoczko, ale nie chcę się tam gdzieś leść, ale... Ale w sumie... W sumie co mi szkodzi się przejść kawałek? Albo jednak nie. Idziemy sobie po jakieś tam jeszcze, o których zapomniałem. Naprawdę zapomniałem o nich. Bawimy się trochę jeszcze. Zombiaczek. Okej. Tutaj sobie zatkamy. Oki. Okej. Nie mogę kopnąć. Dobra, trudno. O, super. Oj, nie wyleje się na mnie? Już myślałem, że się na mnie wyleje. Już przestraszyłem. What? A! Spoko. Spoko, miłe przywitanie. Weźmiemy sobie oto te mikstureczki fajne. Okej, jak sobie możemy na chwilę odłożyć. Wiem, że pewnie chcielibyście, żebym sobie skraftował to diamentowe kół jakieś, ale... Ale po co? O no, tam jest mój i żółty. Biją się beze mnie. Dlaczego? Hello? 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 Gdzie biegniesz? Szaleniec. Myśli, że ucieknie. Dobra. Spróbujemy go jakoś zabić ciekawie. Hmm. Co z nim zrobić? Soj. Bajo! <laughs> Nice, nice. Nie powiem. Ile diaksów? dwadzieścia. Jaki miał miecz? Sharpness jeden. Nie potrzebuję. Okej, mogę sobie włożyć to z powrotem do E Q. W sumie... Aha, dobra. Dobra, nieważne. No, zostałem sam. Dlaczego? Dlaczego ja? Zawsze muszę zostać sam. Dlaczego? Więc spoko. Co sobie by tu zrobić? Zenchantujemy sobie może coś. Hop. O! Szaleniec, dwóch zabił. O, fajny mieczyk, ale żelazny. Okej. Pyk. Okej. Sobie ułożymy z powrotem. O, jeszcze mam tego tyle. Szok. Nie wziąłem sobie żadnych książek z góry. W sumie sobie po nie pójdę. Sobie coś pokraftujemy ciekawego.
Coś ciekawego. Okej. Mm, nie mam siekiery oczywiście, musiałem wywalić. Przydałaby mi się teraz. Jak teraz tak nic się nie dzieje, to napiszcie w komentarzu, jak tam u was pogoda, bo u mnie tak jest gorąco, że naprawdę dzisiaj po W F byłem tak wykończony, że ledwo doszłem do domu. Jeszcze musiałem to dzisiaj nagrać, bo dzisiaj jest już poniedziałek, a mówiłem, że to wrzucę albo w poniedziałek, albo w niedzielę. I ciężko, nie wiem, czy dzisiaj mi się uda to w ogóle wrzucić. Zobaczę, a jak nie, to pewnie widzicie to na pewno we wtorek. Fancy. Gówno, znowu gówno. Sharpness to też mi się raczej nie przyda. What? W sumie to możemy zrobić tak. Co ty knujesz? Musiałem zjeść koksa, ale nie wiem po co. Dobrze, chciał mi ukraść szaleniec, widzicie? To takiemu to się nigdy nie wierzy. Oj, kurczę, zamknąłem sobie szybko, muszę sobie coś skrafcić. Power jeden. Daj mi te buty tylko. Aha, <laughs> spoko. Myślałem, że ktoś mnie bije. Okay, mamy te butki fajne. Tylko w sumie to nie mam teraz kowadła, zajebiście. Fuck, zamykam sobie co chwilę okno. Ile sekund? Zdążę coś zrobić w ogóle? Może zdążę. Okej, to jest to. Kurde, nie chyci mi tego, co chcę. Gdzie jest kowadło? W sumie ja mam kowadło, czy nie? Będzie gówno z mojego planu. Pewnie. Tu mam. Wywalam wszystko. Będzie spokój. Ile sekund? siedemdziesiąt, dobra. Spokojnie, wszystko zdążymy. Gdzie jest to kowadło? Przepadło? Naprawdę. Musiało przepaść. Jak przepadło, to sobie skraftujemy w sumie, nie?
Dziewiąty. Szybko podnoś to, podnoś. Nie zdążę jednak. Jeszcze ktoś mi bije. Co mi z głowę zawracasz? Dobra, walić tamten miecz. W tym sobie jakieś kół porządne. Nie. O, nie zdążę. Okej, nie wiem, jakie są w ogóle enchanty. Okej, jest spoko. Luzik. Na luzie wszystko, wszystko na luzie. Okej, jesteśmy gotowi na deathmatch. Aha, jeden typek jest. Pobawimy się. Hello? No, witaj, mój kolego. Michale. Cześć. Ej, gdzie uciekasz? Cześć. Hej. No. Hej. Co tam u ciebie? No chodź tu, gdzie sobie poszłeś? Chodź tu, no gdzie uciekasz? No gdzie? Cześć. Sojusz? Ej, sojusz? Sojusz. Sojusz, no, no gdzie uciekasz? Sojusz. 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 Co mi bijesz? Chodź. Chodź. Hello? Sojusz! Nie, nie. Sojusz. Sojusz. Tak, sojusz. Sojusz. Gin. Come on. Zabij mnie. Zabij. No bij. Zabij mnie, no. Come on. Come on. No chodź. No dawaj. No zabij mnie. Czego mnie nie chcesz zabić? Chcesz zginąć? Tak? Naprawdę? Chcesz tak zginąć? Chcesz zginąć? O nie, życie ci się regeneruje już. Ej, dlaczego cię zabiłem ręką? <laughs> Spoko, to było naprawdę beka. Dobra, to już będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał odcinek. Nie martwcie się, jak nie wygraliście w konkursie, a zwycięzcom bardzo gratuluję. Okej, to, to żegnam się z wami. Cześć i na razie.
It's there.